Jesteśmy w gierce w Brawl Stars. Tutaj jest Michalos.
Jak coś to Tomek jest po odcinku ze mną i z moją siostrą Nikolą.
No. Tutaj jest Michał, ma taką postać teraz, a ja tutaj jestem.
Dobra, już. Tomek tak. Mhm. Tak, dobrze.
I zaczynamy. Dawaj, zaczynamy, okej. Zaczynamy kolejną grę.
Pomóż mi!
No uspokój się, Nikola, w tle się wygłupia.
I jak coś to ja też przepraszam za dźwięki w tle, ale
No. Czemu nie poszłaś po tego gema?
to jak coś to przepraszam za dźwięki.
Przesrałem się prawie. Michalek, lecę, Michalos.
Dobra, okej, Tomek, znaczy Games.
No!
No niestety, ja zaraz umrę.
O kurde!
Kurde, kurde, mać.
Ginę, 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 ginę!
No i tutaj jest. No. Dobrze.
Ginę, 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 ginę! Pomóż!
Tak, ten mój ult też, no. No wiesz. No nieważne, kurde mać.
Pan Pi! Dupi sri!
Patrz. A tak.
No dobra. Nagrywam.
Masz mój telefon? Daj mi na chwilę.
No i niestety przegraliśmy, ale to się wytnie.
Wiedźmo! Niestety. Jeszcze się wytną moje dźwięki też w tle, które były.
No to się wytnie całe.
Dobra.
To czekajcie. Okej, jesteśmy znowu.
Zrobiłem taką postać.
Ja nie wiem, kogo mam brać. Ta Rosa jest trochę OP, trochę nie. Ktoś... Nie. O, ta postać będzie idea. W sumie to... Dobra, Nitę biorę. Biorę Nitę.
Dobra.
O! Dawaj to.
Jak to? Dobra. Albo ja biorę El Primo. El Primo.
Epimo? Epimo!
Biorę dwa gadżety. <clears throat> Biorę ten pasek sobie.
Dobra, lecimy.
No. Tak.
Przepraszam za dźwięki z góry w tle, bo Nikola teraz se ogląda.
Właśnie. Jak coś to ja sobie też powiem, no bo były też dźwięki w grze. Znaczy nie w grze, tylko w tle. Nagrywania.
Nie! Zginąłem! No co jest? Kto miał tą piłkę?
Niestety nie no. No, ten pan P miał.
Ja będę bronił.
Okej. Jak coś to tam...
Bronię.
Kurde, co ja zrobiłem?
No rozwaliłeś, nie możesz tu rozwalać.
Nie, dobra, wiem.
Kurde mać. No ten pan Petrol!
No co jest?
Nie no, ale...
O kurde! Niedźwiedzia puściłem!
Niestety widzowie mamy trolla w teamie, który nam nie pomaga.
Chyba. Który nam zabija chyba. Nie zabija?
Właśnie, kurde double.
O kurde, bomba, <laughs> bomba.
Niestety nie wiem, auto ulta, auto ataka.
Kolor i słodka, kolor i...
Sorry, zepnij się, właśnie.
No cicho. Bronię, ja tu bronię.
Okej.
No uspokój się.
Nie no, nie no.
Oj, Karolek, Karolek, ty to jesteś kobieciarz. No dobrze.
Nie bawię z tobą.
Później, Karolek.
No mam lagi.
Bo zaraz powiem mamie. I tobie.
No uspokój się.
Cicho.
Pomocy, pomocy, potrzebuję pomocy. Ochroniarz.
Niestety dobra. O, blisko przegranej. Jeszcze lagi tutaj były.
Wyrzuciłem piłkę. Wyrzuciłem piłkę, żeby nie zabrał tamten typecio.
Niestety.
Słodka, co ty robisz do Karola?
Sorry, zatrzymaj nagrywanie.
Uwaga, zaczepia kolegów w klasie. Słodka, bardzo negatywnie.
Jak coś to Nikola ogląda coś dziwnego.
Jakieś gejostwo.
Nie przeklinaj na filmach.
No ale to jest gejostwo.
Ale coś to Tomek... Tomkowi się wymsknęło.
Ochroniarz! O!
Dobra, no ja też przepraszam.
Miałem bloka, miałem bloka. Lagi mam, bloki.
Wracamy do mnożenia i liczenia.
Nie!
Kurde mać. Ale to kurde mać to nie przekleństwo.
Nie!
Nie no nie.
Użyłem ulta jako kopnięcie piłki. Użyłem ulta jako kopnięcie piłki.
No niestety, niestety.
Obroń mnie, obraniaj mnie, okej?
Już obraniam, obraniam, obraniam.
Obraniaj to, ja kopię piłkę.
Jest.
O! Tak, tak!
One heart.
On mnie walnął, co nie?
Mhm.
Słuchajcie, widzowie, słuchajcie, słuchajcie. Co się stało? Typek mnie walnął z ulta, przeleciał przeze mnie i ja to kopnąłem, jak on przeleciał idealnie, jak był we mnie.
Mhm. Tak.
Mama!
Już kończymy nagrywanie.
No, zaraz jeszcze ostatnia rundka.
Dobra, ostatnia rundka.
Czekajcie, cięcie! Zaczynajmy!
3, 2, 1, start!
Zaczynamy.
Okej, Jezu. Jak coś to w następnym Tomka filmie to nie będzie takich
Masz, popij, zaraz ci naleję, bo dopiero
hałasów.
Bronię!
nalałam, dopiero już ścieka.
Bronię!
Okej, dobra.
On jak ktoś wziął zły.
Naleję, tak?
Ja byłam tak, stary
No.
Tam ktoś wziął zły, idą. O Boże! Ktoś ma Bibi! Znasz?
Już to wytniesz to, tamto, okej?
Ktoś miał z nas Bibi. Oj, ona ma Bibi.
To ten typ. Nie no nie, zaraz nie wytrzymam. Jeszcze lagi.
No lagi. Wystrzeliłem piłkę! Piłkę zginąłem szybko! Bierzcie piłkę, bierzcie piłkę, bierzcie piłkę. Piłka leży na spawnie.
Co za dźwięki w tle?
No dobra, dawaj, dawaj, baby, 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 baby. A czemu mnie zabijasz, typcio, jak ja ci nic nie robię? Ale zniszczyłem trochę im arenę.
No niestety tutaj zniszczyłem.
Zginę, zginę, wiedziałem, zginąłem. Ale zniszczyłem trochę arenkę.
Masz, weź sobie gdzieś.
U nich zniszczyłem, więcej miejsca jest.
No napij się, postawię ci tutaj. Bo gdzie postawisz? Nie stawiaj na łóżku. Nie stawiaj na łóżku.
Jak nie woli.
Daj ci postawię.
Co to za bot?
Idź, nie wiem.
Daj ci postawię. Żebyś na łóżku nie
Pomóżcie, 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 pomóżcie.
No nie załatwi.
O.
Sorry, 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 sorry.
Sorry, sorry, dźwięki w tle. Idą, idą na bramkę. Idę na bramkę, idę.
Ale po prostu się tak... Ale nie możemy nic poradzić.
O, wyrwałem piłkę, wyrwałem piłkę. Idź, niech ktoś idzie. O, dobrze, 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 nie.
Kurde.
Nie, dobrze, nie dobrze, nie dobrze.
Żebym dostał z bramki, nie no, jeszcze zrobił.
Battle, coś tam.
Bad time. Po angielsku zły czas.
Niech to bip. Lecę! No i zginąłem.
Nie, no nie. Niestety.
O nie, ciemność, ciemność. O!
Nie, koniec.
Pro.
Nie.
Ej, coś tam pro. Coś tam pro.
A bo to w następnym odcinku no to wygramy.
Edgar. No to do widzenia. Kończymy. Przeżegnaj się.
Do zobaczenia.